I witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, dzisiaj mamy dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Drodzy Państwo, tu mam taki odkładzik z pszczół z ulowych i z czerwiu, który wycofywałem z rodziny pszczelej, bo pszczołę rzucałem na pszczołę rzucałem na, na węzę. I drodzy Państwo, tu jest taka sprawa, że ten ul trzy razy był poddymiany amitrazą. A jak wiecie o tym, że ja z takimi środkami jak amitraza walczę z kwasami. I drodzy Państwo, z tego, a nie innego powodu te pszczoły muszę sypać na zdrowe plastry, nieskażone amitrazą. Ta rodzina w sumie trzy razy była poddymiana i za każdym razem amitrazy było bardzo dużo. Yy, warozy było bardzo dużo w ulu. I tak szybciutko chcę to wszystko wymienić. Tak to wszystko chcę wymienić. I zobaczymy, jak rodzina odbije bez warozy. Powinna odbić, bo za słaba, żeby latać na pożytki. Za słaba, żeby latać na pożytki, drodzy Państwo, i znosić warozę. A plastry pójdą do przetopienia. Drodzy Państwo, o tu jest bardzo pyłku dużo. O, może ją zostawię jedną z pyłkiem. Także tej osy trochę jest w tym ulu.
Drodzy Państwo, cholera jasna. Jeden plastr. Osy trochę jest w tym ulu. Nie da się ukryć. No i teraz wkładamy plastry. Wkładamy plastry, jakimi tą rodzinę chcę obdarzyć. Tu jest pyłek. No i tu jest pokarm. To pójdzie z tej strony. W sumie pięć plastrów i jeden pierwszy skażony. Pierwszy skażony czy nie pierwszy? Nie. On może być wycofany. Jeszcze. No i rodzina. No zostawię go z tym pyłkiem, bo coś pszczoły z niego skorzystają. Dym skutecznie odstraszył tą o, pszczołę rabującą. Myślę, że matkę nie zgubiłem. Myślę, że matkę nie zgubiłem. Ach, tu jeszcze jest takie woskowina. Także w tej rodzinie tą parszywą, drodzy Państwo, tą parszywą warozę, którą pszczoły sobie zgromadziły, zlikwidowałem. No popatrzcie się, tej pszczoły troszkę tu jest. Spod tego czerwiu wyszła. Ona jest w lepszej kondycji, ta rodzina, niż ta, co w ulu została.
O i proszę Państwa, tak to można zostawić. I po ostatnim miodobraniu, cholera jasna, mam takie młode pszczoły, z plastrów powychodziły. Cholera, nie wiem, czy tu razem z tymi pszczołami warozy nie wpieprzę do ula. Ach, pal licho. Pięknie to wszystko zadymiłem, aż w oczy piecze. No i proszę Państwa, tym sposobem, cholera, nie wiem, czy to połączę przed zimą jeszcze z rodziną, czy zostawię jako jedna więcej rodziny z matką zapasową, sam nie wiem, co robić. No i proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.